Dzień dobry kochani, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam 7 moich nowych ulubionych rzeczy z second handu. Jeśli jesteście ciekawi, zostańcie oczywiście ze mną do końca. Myślę, że się oczywiście nie zawiedziecie, a jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to tam na dole jest taki czerwony, duży przycisk i naciśnij proszę na subskrybuj. Daj oczywiście kciuka w górę, bo to będzie dla mnie bardzo miłe oraz czekam na Wasze komentarze. Zostańcie ze mną do końca. W ostatnim tygodniu byłam w sumie dwa razy w lumpeksie. Każdym razem było to niespodziewane w sumie odwiedzenie lumpeksu. Ten pierwszy raz był wtedy, kiedy było właśnie najtaniej, czyli chyba 30 było złoty za kilogram. I w sumie za te wszystkie moje zakupy wydałam wtedy 35 zł, bądź coś koło tego. Kupiłam wtedy dokładnie 5 rzeczy, 5 ubrań, właściwie 4, a piąta rzecz to jest właściwie takie akcesorium. Wcześniej Wam wspominałam. Chcę się przekonać do koloru niebieskiego, ponieważ głównie u mnie króluje, jak widać, czerń, biel, beż i właściwie chyba to wszystko. Brakowało mi właśnie koloru niebieskiego, bo stwierdziłam, że może warto się przełamać troszkę do koloru. Kolor niebieski, jak wiadomo, pasuje do blondynek. Przeważnie, oczywiście w zależności od naszego typu kolorystycznego. Natomiast czasami dobrze się w nim czuję, więc stwierdziłam, że zamiast kupować właśnie coś nowego w sklepie, warto jednak najpierw spojrzeć na lumpeksy i zobaczyć, czy na pewno będzie nam to pasować, czy na pewno ten kolor będzie nam odpowiadać. Więc w tym właśnie celu wybrałam się do second handu, żeby właśnie spojrzeć troszeczkę na niebieskie ubrania. Ale nie byłam też oczywiście przekonana, czy w ogóle coś dostanę, no bo jak wiadomo, był to ostatni dzień, więc przeważnie już są te ubrania przebrane. Natomiast miłe zaskoczenie, dorwałam fajne nawet ciuchy i zaczniemy sobie od niebieskiej koszuli. Niebieska koszula była, uwaga, na dziale męskim. Bardzo Wam polecam zajrzenie na dział męski, ponieważ jest tam dużo też fajnych rzeczy. Czasami albo się ktoś pomyli, albo po prostu męski fason też na nas może dobrze wyglądać. Często są to też oversize'owe rzeczy, więc takich też się dobrze czuję, ponieważ są dla mnie luźniejsze. No i zawsze coś innego. Przyznam się, że już miałam tą koszulę ubraną i naprawdę ona ze mną zostanie. I się dobrze czuję w tym niebieskim, więc cieszę się, że ją dorwałam za niecałe 7 zł chyba ona była.
Więc nie musiałam wydawać nie wiadomo ile pieniędzy na nową rzecz, tylko właśnie w lumpeksie dostałam. Jest to męska eska. Zobaczcie na kołnierzyk, jak fajnie jest wykonany. Tutaj on jest naprawdę taki dosyć sztywny i po praniu tak naprawdę jego nawet nie musiałam prasować, bo on jest taki sztywny. Tutaj ma ładne guziczki po bokach. Fajnie to wygląda. Oczywiście kieszeń z jednej strony, takie mankiety. Świetnie sprawdzi się na przykład na lato. Widzę już ją teraz na przykład do białych lnianych spodni, do klapeczek, do jakiejś torebki, może być też nawet do koszyka, do jakichś letnich butów wyższych. Może być właśnie do białych spodni, ale ostatnio też miałam właśnie ubraną ją do czarnych spodni, do fajnego paska, do takiego czarnego, krótkiego crop topu i naprawdę fajnie to ze sobą współgrało. Do tego na przykład związane włosy, tak jak mam dzisiaj, i naprawdę można fajnie to wystylizować, pomimo tego, że jest ciut większa. No i płynnie przechodzimy do następnej rzeczy, uwaga, też niebieskiej. Będzie to tym razem sweterek. Sweterek, kardigan właściwie, z pięknymi guzikami, takimi złotymi. No i pierwsze, co mnie urzekło, to właśnie ten kolor błękitny, ponieważ naprawdę super on się tutaj, super on wygląda, ładnie się prezentuje i przeważnie swetrów już w ostatni dzień nie mam takich ładnych, a tutaj naprawdę się coś fajnego trafiło. Niestety skład jest średni, ponieważ z tego co pamiętam mamy tutaj 50% wełny, więc spoko nawet. Ale i również mamy 50% akrylu, więc on jest taki średni w dotyku, troszkę jest taki sztuczny, ale i też czuć, że jednak jest ta wełna. Tutaj nawet na metkach widziałam też, że posiada on guziczki, więc myślę, że on nie był za wiele ubierany. Styl dla kogoś może być babcinny, natomiast ja bardzo lubię takie kardigany. Myślę, że fajnie jest połączyć z czymś nowoczesnym. Naprawdę wygląda ta wtedy stylizacja tak klasycznie, ponadczasowo i tak naprawdę takie rzeczy nigdy nam nie wyjdą z mody. Firma jest to Damart. Naprawdę nie wiem, co to jest za firma, muszę sprawdzić, najwyżej Wam napiszę na dole, ale podejrzewam, że to też to jakiś bardziej taki no-name. Najważniejsze, że nie ma też żadnych tutaj kulek, nic nie muszę tutaj golić golarką, więc jestem naprawdę z niego zadowolona i sprawdzi nam się latem też super. Myślę, że też właśnie do białych spodni, do jakiejś czarnej bluzki albo białej.
Do trampek, o, białych też fajnie, do jakichś sneakersów, do torebeczki jakiejś fajnej i taka stylizacja może być troszeczkę nawet morska z tego wyjść. Urzekł mi naprawdę on właśnie w lumpeksie i jestem z niego bardzo zadowolona. A teraz przechodzimy już do następnej rzeczy, jaką jest, uwaga, następny kardigan. Kardigan w kolorze karmelowym. Zobaczcie, tak on się prezentuje. Jest taki zwyklaczek troszkę. Natomiast gdyby nie to, że był taki tani, to pewnie bym go nie wzięła. Ponieważ po pierwsze jest to 100% akryl, po drugie fason taki troszkę, no może tu się gubić w nim sylwetka. Te kieszonki też trochę są dla mnie tutaj już niepotrzebne, too much, zdecydowanie. Lepiej by to się prezentowało bez tych kieszonek i po prostu bardziej byłby taki prostszy ten fason. Guziczki są ok, są właśnie w kolorze tego sweterka. Nie jest on też skulkowany, więc super. Firma Atmosphere i jest to 42, więc dosyć duży jak na mnie ten rozmiar. Natomiast nie kieruję się w ogóle rozmiarami, często noszę naprawdę duże rozmiary albo bardzo małe. Mam w sumie standardowe 38 czy też MK, natomiast często właśnie wybieram te większe bądź mniejsze, w zależności od firmy, w zależności od tego, jak to leży. Często wolę właśnie, gdy te rzeczy są większe, ponieważ swobodniej się w nich czuję. Tak jak już mówiłam, jest to taki zwyklaczek, więc zastanawiam się właśnie, do czego to ubrać. Czy może po prostu obroni się w to w zwykłych czarnych spodniach, czy może właśnie do białych też spodni na sezon letni. Może jakieś fajne brązowe buty, może koszyczek brązowy. Wszystko jest jeszcze do przemyślenia. Oczywiście przebitki będą tutaj Wam leciały w tle, więc zobaczycie, w czym finałowo wystąpię. Mamy koszulę, mamy dwa kardigany i ostatnia rzecz, jaką dostałam w ten właśnie dzień, będzie to sukienka. Sukienka w kolorach takich beżowo-białych. Właściwie jest to taki fajny print, takie jakby plamki. Bardzo mi się ona podoba. Generalnie unikam deseni na co dzień, natomiast tutaj się pokusiłam, ponieważ, no wiadomo, jest to lumpeks, więc możemy tu sobie pozwolić na jakąś wariację, na którą byśmy sobie już tak nie pozwolili w zwykłym sklepie stacjonarnym, z tego względu, że po prostu jest to tanie, więc można sobie wypróbować, co chcemy, czego nie chcemy. Właśnie tak jak już mówiłam, printów raczej unikam, ponieważ przeważnie nam się one nudzą po czasie i tak, i tak wybieramy jednolity materiał, który jest bardziej uniwersalny, do wielu stylizacji on pasuje, a tutaj już może nam się szybko znudzić i już nie będziemy po nią tak często sięgać, jak po na przykład taką, jak mam dzisiaj, jednolitą, zwykłą sukienkę.
Więc tutaj też już z dodatkami tak nie będziemy szaleć. Natomiast ten print nie jest jakiś taki rażący w oczy. Co najważniejsze, materiał 100% wiskoza, więc naprawdę jest super przewiewna. Fajny ma krój, bo wszystko fajnie tutaj maskuje i tak naprawdę można ją nosić bez stanika nawet, bo tutaj naprawdę nic nie prześwituje, jest super, ultra przewiewna na lato. Uwielbiam takie sukienki. Długość jest przed kolanko, więc super. Ma takie fajne guziczki. Firma Primark, jest to dziesiątka 38, czyli właściwie można powiedzieć, że mój rozmiar, natomiast ona jest taka troszkę luźniejsza, co mi się bardzo podoba. Uwielbiam takie sukienki właśnie na co dzień, w ciągu lata ubierać. Myślę, że będzie ona naprawdę wygodna, przewiewna i zostanie ze mną też na lata. Myślę, że fajnie ona będzie właśnie wyglądać do moich takich wyższych butów letnich, żeby troszkę było bardziej elegancko. One są właśnie w kolorze takim, też takim brązowym, coś podobnego jak ta sukienka. Do tego koszyczek brązowy i może nawet o kapelusz też się bym skusiła, jeśli miałaby to być oczywiście taka właśnie letnia stylówka gdzieś na plażę. Fajnie by to wyglądało. Oczywiście no wysokie buty na plażę tak już nie za bardzo, ale też fajną alternatywą na przykład będą zwykłe czarne klapki albo brązowe, do tego też koszyczek i naprawdę mamy stylówkę fajną, fajną dobraną. Można też pokusić się, myślę, o marynarkę, żeby na nią zarzucić gdzieś na jakieś chłodniejsze dni. Myślę, że ten rękawek tutaj nie będzie nam się tutaj rolować pod marynarką. Myślę, że on nie jest aż tak wielki. Wypróbować po prostu można każdą opcję i myślę, że ona też będzie fajnie wyglądać właśnie latem do wszystkiego. No i moi drodzy, mamy ostatnią rzecz, jaką właśnie jest akcesorium. Właściwie poszłam na dział z takimi apaszkami i innymi pierdołami, żeby kupić sobie apaszkę taką kolorową, żeby móc sobie ją zawiązać tutaj na szyję, bądź właśnie na głowę, uwielbiam latem, albo chociażby do torebki. Natomiast takich nie było. Myślę, że to też właśnie dlatego, że to był ten ostatni dzień i troszeczkę jednak gdzieniegdzie było coś poprzebierane. Natomiast mam nadzieję, że jeszcze ją gdzieś dorwę. Ale znalazłam taki zamiennik, powiedzmy. Jest to czarna taka szarfa z H&M-a. Oczywiście poliester. Dosyć szeroka nawet. I szczerze mówiąc wzięłam ją. Natomiast do czego ja mam ją ubrać, to ja nie wiem. <laughs> Zastanawiałam się, czy fajnie będzie wyglądać do jakiejś może sukienki takiej obcisłej, no nie wiem, do czegoś czarnego, do jakiejś marynarki, żeby to tutaj tak sobie przywiązać. Natomiast na to jeszcze pomysłu nie mam, ale w sumie przygotowując się do tego odcinka, to sobie pomyślałam, że może do czarnej marynarki sobie ją tutaj tak fajnie związać w pasie I może fajnie by to nawet wyglądało. Muszę wypróbować oczywiście i zobaczymy. Mam nadzieję, że mi się przyda, że będę ją używać. Więc to jest takie akcesorium, które ze mną zostanie. Oraz parę dni później wybrałam się ponownie do tego samego zresztą lumpeksu, gdzie był w sumie pierwszy dzień, więc było najdrożej, ponieważ chyba 90 zł za kilogram. I miałam tylko 5 minut z dzieckiem na rękach, więc nawet bez przymierzania tak sobie wszystko wybrałam, co tam mi wpadło w oko. Wybrałam fajne rzeczy dla innych, natomiast wszystko, co wybrałam dla siebie, okazało się zbyt mało. Zbyt małe, bądź po prostu brzydko na mnie wygląda. I były to, słuchajcie, dwie takie ładne letnie sukienki. Ta sukienka jest jeszcze z metką nowa. Jest to sukienka lniana. Właściwie len chyba i bawełna. Zaraz Wam dokładnie powiem. 65% poliester i 35% bawełna. Ale wygląda tak naprawdę na taką lnianą, bynajmniej tak imituje. Piękny kolor beżowy. No i zobaczcie na ten dekolt, jaki on jest piękny. Naprawdę on tutaj się pięknie układa. Tutaj jeszcze jest takie drewniane, jakby właściwie to jest plastik imitujący drewno, ale bardzo ładnie on tutaj też wygląda. Do tego bufiasty rękaw pięknie się prezentuje na rękach właśnie. Naprawdę góra niczego sobie, pięknie ona na mnie wygląda. Natomiast tutaj już w brzuchu naprawdę musi być bardzo płaski brzuch, więc no już nie mój. I się po prostu no, źle w niej czuję. Zbyt obcisła jest na mnie. Tutaj właśnie. Tu ma taki chyba delikatny rozporek z przodu. Sięga mi ona przed kolano, więc też fajna długość. Jest to, słuchajcie, MK. Z metki 99 zł kosztowała. Więc myślę, że dosyć sporo jak na takiego kropa. Natomiast wystawiłam ją na Vinted. Zobaczymy, czy może ktoś będzie chciał ją. Może komuś się ona akurat spodoba, będzie dla niego dobra. No i mamy drugą sukienkę. Też jest, słuchajcie, przepiękna. Ona chyba jest z bawełny, z podszewką, cudowny materiał. Mamy tutaj taki haft angielski, piękne guziki, takie romantyczne. Natomiast jak ją przymierzyłam już sobie w domu, ona jest, słuchajcie, z Primarka, jest to 38. Natomiast jak sobie ją przymierzyłam w domu, no to te guziczki mi się rozciągają na ciele, nie wygląda to ładnie. Jest dla mnie za mała tutaj, natomiast ogólnie wszędzie indziej jest dobra, a tutaj jakby te guziczki nie dopinają mi się za bardzo. Znaczy dopinają się, ale prześwituje wszystko przez nie, więc no ona nie jest niestety dla mnie, bardzo mi jest przykro, ponieważ taką bardzo bym chciała właśnie na lato.
Cudowny materiał, właśnie z podszewką, więc też jest przewiewna. No, ideał na lato. Jeżeli właśnie ktoś lubi takie romantyczne style, hafty angielskie, to naprawdę ta sukienka spełnia wszystkie wymagania. To już, kochani, koniec na dzisiaj. Ja Wam dziękuję bardzo, że obejrzeliście ten odcinek oraz zapraszam Was oczywiście na Instagrama. Staram tam się dodawać jakieś fajne rzeczy, które by Was interesowały. Pamiętajcie oczywiście o kciukach w górę, pamiętajcie o komentarzu, będzie mi bardzo miło. Dajcie znać oczywiście, które z tych ubrań w ogóle Wam podpasowało, czy w ogóle może żadne z tych rzeczy. Ja uwielbiam lumpeksy, mam nadzieję, że Wy również. Wiem, że lubicie też właśnie taką tematykę filmów, więc postaram się Wam nagrywać takie filmy jeszcze częściej. Czekam oczywiście na subskrypcję, czekam na komentarz oraz na kciuka w górę i do zobaczenia już niebawem. Pa!